Czołem! Z tej strony Michał Zieliński z Partofweb kropka p l i w tym poradniku pokażę Ci podstawy obsługi strony internetowej na WordPress. Zapraszam do oglądania! Dobrze, zacznijmy od samego początku, czyli jak zalogować się do swojej strony na WordPress. Jest to proste, wystarczy do adresu domeny dopisać ukośnik W P myślnik admin. W niektórych przypadkach można ten adres sobie zmienić. Natomiast w podstawowej wersji, w podstawowej instalacji w taki sposób możemy się zalogować do naszej strony. Klikamy Enter i pojawia nam się miejsce, w którym możemy się zalogować. Ja tutaj tego nie pokażę, żeby nie, nie pokazać tutaj swoich danych i przejdziemy do kolejnego etapu po zalogowaniu. Po zalogowaniu wita nas strona główna, czyli kokpit naszej instalacji WordPressa. Tutaj będziemy mieli podstawowe informacje, takie jak stan witryny, czy też skrót, ile mamy wpisów, liczbę komentarzy, stron, motyw i tak dalej. Następnie mamy po lewej stronie mm, takie menu z zakładkami, w których możemy edytować różne mm, elementy naszej strony. I zaraz w zakładce Cockpit, pod stroną główną, na której obecnie jesteśmy, mamy taką opcję jak aktualizację i jeżeli to klikniemy, przeniesie nas do strony, na której możemy instalować albo naszą instalację, to znaczy możemy aktualizować, e, naszą instalację WordPressa lub też wtyczki. Czym są wtyczki? Zaraz Ci pokażę. Na ten moment zobacz, że tutaj akurat mam możliwość pięciu nowych aktualizacji i wystarczy tutaj sobie to zaznaczyć i kliknąć aktualizuj wtyczki. Tak samo mamy motyw i co to jest motyw, też za chwilę Ci powiem. Przechodzimy do kolejnej zakładki w tym menu po lewej stronie, czyli wpisy. W tym miejscu możemy edytować wpisy, które mamy na swoim blogu na naszej stronie internetowej. Jeżeli klikniemy tą pierwszą opcję, czyli wszystkie wpisy, jak sama nazwa mówi, będziemy mieli tutaj listę wszystkich mm, dostępnych, stworzonych przez nas wpisów. Tutaj możemy oczywiście to edytować, możemy mm, dodać nowy i tak dalej. Tutaj mamy przykład, że możemy edytować ten konkretny wpis w całości. Tutaj szybka edycja, można go usunąć, zobaczyć. Kolejna opcja, jak się domyślasz, to jest po prostu dodawanie nowego wpisu.
Kliknąłem to i mnie tutaj przeniosło. Może, mogę sobie tutaj zacząć tworzyć nowy wpis. Teraz cofnę. Przechodzimy do kolejnej mm, kategorii. Tutaj mamy kategorię. No i tutaj możemy dodać kategorię naszych wpisów. Tutaj na przykład mamy kategorię news. No i ostatnia zakładka w ramach tego, w ramach tej kategorii wpisów to są tagi. No i tutaj do, dodajemy tagi, pod którymi będzie można znaleźć konkretne wpisy. Kolejną z zakładek w tym menu to są media, czyli wszystkie zdjęcia i tego typu pliki, jakie mamy w ramach naszej strony internetowej. Tutaj widać jakieś przykładowe zdjęcia, które mm, mam na instalacji. No i możemy tutaj sobie brać i edytować te zdjęcia, usunąć na zawsze, edytować informacje i tak dalej. No tutaj mamy różne tego typu rzeczy. O. No i po prostu tutaj tym zarządzamy. No i druga opcja, czyli dodaj nowe. Tutaj możemy również to zrobić. Efekt po kliknięciu tutaj lub tutaj będzie identyczny. Czyli po prostu dodajemy, pojawia, dodajemy nową, yy, nową jakieś zdjęcie, grafikę. Pojawia nam się tutaj taka mm, opcja, dzięki, które, dzięki której możemy sobie przeciągnąć pliki lub po prostu wybrać z dysku. Nic trudnego. Kolejna zakładka, czyli strony. Jak sobie klikniemy wszystkie strony, mamy strony, jakie mamy na naszej stronie internetowej. Ja mam akurat takie i tutaj też możemy z tego pola zarządzać, czyli na przykład mam taką stronę albumu, mogę edytować, szybka edycja, czyli tam po prostu nazwa i tak dalej. Możemy usunąć, zobaczyć. Tutaj mamy też taki podział na strony opublikowane, czyli widoczne dla osoby z zewnątrz, która wejdzie na naszą stronę. Mamy również szkice, czyli przygotowane strony, których jeszcze nie opublikowaliśmy, nie są one publicznie dostępne i prywatne. Taka sama zasada zarządzania tym jak w ramach wpisów. No i dodaj nową, czyli jak jest chyba oczywiste, dodajemy sobie nową stronę, tytuł i tak dalej. Cofam. Kolejna zakładka, czyli komentarze, no też jest oczywiste. Zarządzamy w ramach tej zakładki wszystkimi komentarzami, jakie pojawią się na naszym blogu na WordPressie pod różnymi wpisami. Mamy tutaj przykładowe komentarze. Tutaj jest imię i nazwisko, bądź też nick, adres I P, mailowy. No i tutaj mamy treść komentarza, możemy odpowiedzieć, odrzucić, oznaczyć jako spam, usunąć i tak dalej. Tu mamy nazwę wpisu, pod którym komentarz się pojawił, datę zamieszczenia. No i tutaj też możemy sobie zaznaczyć i na przykład yy, dwa te komentarze. Klikamy działania masowe i możemy sobie te dwa komentarze w jednym czasie na przykład zatwierdzić. Jeżeli mamy włączoną taką opcję, że każdy komentarz musi być zatwierdzony przed publikacją, albo po prostu przenieść do kosza. Te działania masowe to jest fajna opcja, żeby nie klikać każdego pojedynczego yy, komentarza, tylko po prostu jeżeli chcemy wszystko usunąć, no to sobie zaznaczamy tak, albo jeżeli chcemy na przykład trzy i mamy wtedy działania masowe. Nie musimy każdego z tych komentarzy oddzielnie na przykład usuwać, tylko sobie zaznaczamy trzy i usuwamy wszystkie w tym samym czasie. Nic trudnego. Następna zakładka jest zakładką niestandardową, ponieważ pojawiła się po instalacji konkretnej wtyczki. Zaraz przejdę do tego. Kolejna zakładka jest to zakładka WooCommerce, czyli modułu sklepowego do strony na WordPressie. To jest też oddzielna wtyczka i w domyślnej instalacji na WordPressie, jeżeli nie masz tam sklepu, nie będzie takiej zakładki. Tak samo ta, dotyczy ona tej poprzedniej, to znaczy jest powiązana. Analityka i marketing też są również powiązane do tej wtyczki sklepowej WooCommerce. Przechodzimy dalej, mam zakładkę Elementor, również jest to niestandardowa zakładka, dlatego że Elementor to też jest oddzielna wtyczka, której w domyślnej instalacji WordPressa nie ma i dlatego nie zobaczysz jej. Ja natomiast mam zainstalowaną tą wtyczkę i z niej korzystam, dlatego mam tutaj jej ustawienia. Następnie zakładka szablony. No tutaj możesz sobie mm, wykorzystać lub stworzyć różne szablony stron i tak dalej. No tutaj akurat Elementora mam. Przechodzimy dalej, mamy bardzo ważną zakładkę wygląd. I tutaj zaczyna się ta prawidłowa edycja wizualna naszej instalacji na WordPressie. Pierwszą opcją, jaką mamy w ramach tej zakładki wygląd, to są motywy. I tutaj w tym menu możemy sobie wybrać i zarządzać motywami. Motyw to jest taki szkielet, na bazie którego budujemy swoją stronę internetową. Domyślnie, obecnie w czasie, gdy nagrywam tą, ten poradnik, motywem domyślnym, który będzie przy każdej instalacji WordPressa, będzie dwa tysiące dwadzieścia dwa i on będzie włączony. Natomiast ja dodałem sobie już dwa motywy, no bo sobie testuję, patrzę różne rzeczy. I jak widzisz, tutaj mam w tym momencie włączony motyw Astra. Jeżeli byś chciał lub chciała usunąć taki motyw, to trzeba kliknąć szczegóły motywu i możesz sobie mm, to usunąć.
O, tutaj. Tamten nie było takiej opcji usunięcia, ponieważ jest on włączony. Natomiast drugi, czyli Rifa, który pokażę Ci, nie jest włączony. Jak widzisz, możesz to poznać, tutaj jest napisane włączony, Astra, czyli ten, a ten mogę włączyć, czyli on w tym momencie jest wyłączony. No i mogę go sobie tutaj łatwo usunąć. No i mogę włączyć podgląd na żywo. Tak samo z tym, który jest domyślnie przy instalacji WordPressa zainstalowany. Tak to wygląda. Yy, tutaj mamy też od razu taką opcję jak dostosuj. Ona również jest w tym miejscu i efekt będzie taki sam, nieważne, taki sam, nieważne czy klikniesz tutaj, czy tutaj. No to sobie kliknijmy. I ta opcja dostosuj po- pozwala nam mm, edytować ustawienia tego motywu. No ja mam akurat stronę główną taką yy, i tutaj mam bardzo różne mm, ustawienia. Mogą się one różnić w zależności od zainstalowanego motywu, ponieważ motywy są w różny sposób zbudowane i część opcji może być na przykład dostępna tylko w wersji płatnej takiego motywu. Możesz to poznać mm, najczęściej w takiej formie, tak jak tutaj, ponieważ mam zainstalowany motyw Astra w wersji darmowej w tym momencie. I jak widzisz, tutaj możesz zobaczyć, że więcej opcji jest dostępne w Astrze Pro. Dlatego, powtarzam, może się ym, ta liczba opcji dostępnych różnić. Natomiast wiele z nich będzie bardzo podobnych, takich jak właśnie Global i tak dalej. I tutaj naprawdę jest masa rzeczy do edycji. Tutaj akurat typografia, czyli czcionki, kolory takie dominujące w ramach strony tego motywu, kontenery i tak dalej. To jest też oddzielna sprawa, żeby to omówić. Ale tutaj w opcji dostosuj znajdziesz takie różne ustawienia. Ja to teraz zamknę. Dobrze, przechodzimy dalej. Mamy zakładkę widżety. To są takie gotowe moduły, które można dodać w różnych miejscach naszej strony internetowej i one mogą zawierać różne naprawdę opcje. Idziemy dalej do zakładki menu. No i tutaj, jak sama nazwa mówi, możemy zarządzać wszystkim, co dotyczy menu na naszej stronie. Po lewej stronie możemy zobaczyć stronę, które możemy sobie dodać do naszego menu. I żeby Ci pokazać, jak to działa, powiedzmy wybiorę koszyk, klikam dodaj do menu i tutaj się nam pojawiło. Tutaj jest nazwa tego menu, które edytujemy. Tutaj mamy zakładkę wpisy, możemy sobie dodać do menu.
Własne odnośniki, jeżeli na przykład mamy niestandardowy adres jakiejś strony albo chcemy do zewnętrznej witryny linkować, to możemy sobie tutaj to wpisać i dodać do menu. Kategorie, czyli wszystkie wpisy, wszystkie kategorie wpisów możemy sobie dodać. No i teraz Ci pokażę, że ta kategoria produkty, kategorie produktów, tagi produktów i punkty końcowe WooCommerce są tutaj dostępne tylko dlatego, że mam zainstalowany wspomniany wcześniej, mm, wspomnianą wcześniej wtyczkę do sklepu, czyli WooCommerce. Po tej stronie możemy sobie edytować konkretne strony w ramach menu, czyli zmienić jej nazwę, przesunąć w dół, usunąć. A jeśli chcemy zamienić miejscami, na przykład stronę kontakt z blogiem, to po prostu bierzemy i przeciągamy w ten sposób, jeżeli chcemy, żeby to było w równym rzędzie, a bierzemy troszeczkę do prawej, żeby pod kategorią koszyk była rozwijana i była dostępna strona kontakt. Niżej możemy sobie wybrać lokalizację, gdzie ma być to menu wyświetlane. Dobrze, przechodzimy dalej, mamy Astra Options, czyli tylko dostępne w tym motywie takie ustawienia, które możemy zmienić tego motywu. Oczywiście inne motywy mogą mieć bardzo podobne tego typu zakładki i może się tam różnić dostępność tych opcji. Przechodzimy dalej, jest taka zakładka edytor plików motywu. Ja nie będę go klikał, dlatego że Tobie jako osobie zaawansowanej nie jest to w ogóle potrzebne, a może nawet wręcz zaszkodzić. Przechodzimy do zakładki wtyczki. Klikam zainstalowane wtyczki i tutaj możemy zarządzać wtyczkami. Co to są wtyczki? Wtyczki to są takie rozszerzenia, które możesz sobie dodać do swojej strony internetowej. WordPress zresztą z tego słynie. Jest dostępne tysiące naprawdę wtyczek, które realizują naprawdę bardzo różne mm, funkcjonalności i w tym, w, mm, w tym miejscu możesz nimi zarządzać. W jaki sposób to zrobić? No tutaj, jak widzisz, jest lista wszystkich wtyczek, które są zainstalowane, ale część jest wyłączona. Na przykład ta wtyczka jest wyłączona. Poznasz to po tym, że masz tutaj taką opcję włącz, natomiast na przykład ta niżej jest włączona. Dalej, tutaj możesz sobie zobaczyć taką opcję, która Ci pokaże tylko włączone wtyczki, które masz obecnie. Jak widać są. Obok masz mm, tylko wyłączone wtyczki. Następnie w ramach menu tutaj jest taka opcja dostępne aktualizacje, czyli po kliknięciu pokażą się te mm, wtyczki, w, w, które mogą zostać zaktualizowane.
Przechodząc dalej, masz taką opcję dodaj nową, również tutaj. Te oba, te obie opcje realizują dokładnie to samo, czyli za pomocą kliknięcia takiej opcji możesz dodać sobie wtyczkę. Jak widać, kliknąłem to i pojawia nam się tutaj taka opcja wyszukiwania wtyczek. I jeżeli szukasz jakiejś konkretnej, tutaj masz takie okno wyszukiwania i powiedzmy, że wpiszę formularz kontaktowy. I jak widzisz, wyszukało mi tam kilka wtyczek, yy, które pasują do tego, z czego jedna z najbardziej popularnych, jak widzisz, ponad pięć milionów aktywnych instalacji. I jeżeli chcesz taką wtyczkę zainstalować, klikasz ten oto przycisk i po, po takiej instalacji ta wtyczka pojawi się w tym menu, w którym byłem przed chwilą, czyli zainstalowane wtyczki. Natomiast jeżeli posiadasz jakąś wtyczkę mm, jako spakowany plik, jako archiwum, to możesz sobie tutaj kliknąć wyślij wtyczkę na serwer i pojawia się taka opcja, wybierasz sobie plik na Twoim dysku i po prostu w ten sposób instalujesz tą wtyczkę. Następna zakładka to fragmenty kodu. Jest to niestandardowa zakładka, która się pojawiła po instalacji takiej wtyczki. Następnie zakładka użytkownicy, klikam wszyscy użytkownicy i tutaj możesz zarządzać wszystkimi użytkownikami, jakich masz na swojej stronie internetowej. Ja obecnie mam tylko jednego użytkownika, który ma prawa administratora, tutaj możesz to zobaczyć, czyli mogę w pełni zarządzać stroną. Jak widać, za pomocą tego konta mam tutaj dodane osiem wpisów. Natomiast możesz sobie zawsze dodać jakiegoś użytkownika i nadać mu zupełnie inną rolę. Na przykład, jeżeli masz mm, takiego pracownika lub planujesz zatrudnić pracownika, który będzie ci dodawał tylko wpisy na twojej stronie internetowej, to nadajesz mu rolę redaktor i wtedy ta osoba ma dostęp tylko do ym, dodawania tutaj tych opcji, y, tych wpisów w ramach tego menu. Wszystkie pozostałe opcje będą zablokowane. W taki sposób możesz to zrobić. Ja sobie cofnę. Tutaj możesz zarządzać tymi użytkownikami, jakby było ich oczywiście więcej, w taki sam sposób jak wpisami czy y, wtyczkami. Wystarczy sobie zaznaczyć, tam pojawi się usuń. Ja nie mogę usunąć tego użytkownika, dlatego że on ma prawa administratora, czyli najwyższe i taka, jak się ma takie konto, ono jest jakby na specjalnych prawach i nie może być usunięte. Natomiast działania masowe działają tak samo, możesz zaznaczyć sobie ileś tam tych użytkowników i następnie wszystkich usunąć.
Yy, tutaj jest jeszcze taka opcja profil, czyli edytujesz swoje ustawienia z tego swojego konta, z którego korzystasz. No ja tutaj mam imię i tak dalej, przedstawiaj mnie jako tester, pseudonim i tak dalej. Przechodzimy do kolejnej zakładki bardzo ważnej, czyli narzędzia. Tutaj możesz sobie edytować różne mm, y, opcje w ramach swojej strony internetowej. Tutaj jest akurat y, konwer- konwerter kategorii tagów. Możesz sobie importować pewne mm, ustawienia, na przykład w tym wypadku wpisy komentarzy z systemu zarządzania treścią Blogger. Eksport, no to możesz wyeksportować z tej witryny różne rzeczy, na przykład produkty, i wtedy masz jeden taki plik, który sobie możesz na innej witrynie importować. Tutaj bardzo ważna też opcja stan witryny, która pokazuje Ci, w jakim stanie jest Twoja witryna. Jak być może zauważyłeś lub zauważyłaś przed chwilą, ładowały się wyniki, czyli za każdym razem jest to na bieżąco sprawdzane. No w obecnym stanie moja witryna jest w dobrym stanie. Tutaj masz takie sugestie, co możesz poprawić. No ja mam dwie zalecane, dwa zalecane usprawnienia. Mogę usunąć wyłączone wtyczki, a tutaj nieużywane motywy. Po prawej stronie natomiast masz różne informacje, jakie tutaj masz, powiedzmy, motywy, czy wtyczki włączone, wyłączone i tak dalej. Dalej są, jest taka opcja eksportuj dane osobiste. No jak się domyślasz, możesz eksportować swoje dane osobiste, które masz tutaj w ramach yy, tego WordPressa. Chodzi tutaj o dane, które masz przy koncie. Usuń dane osobiste. Może być tak, że y, jakiś użytkownik by chciał pozbyć się swoich danych internetowych, y, ze swoje, znaczy z danych ze swojego konta w ramach twojej witryny i tutaj możesz y, sobie to zrobić. Mm, zaplanowane działania nie będę Ci pokazywał, ponieważ jako osoba początkująca nie ma sensu dla Ciebie tam zaglądać. No i ostatnie, czyli ostatnia zakładka, czyli ustawienia, mamy ogólne. No i tutaj ogólne, czyli tam nazwa witryny możesz sobie zmienić. W tym momencie jest sklep, a ja dam na przykład, nie wiem, test. I jak widać, tutaj już się zmienił napis. Zwróć uwagę jeszcze raz, napiszę, dopiszę coś tam do tego testu i patrz, że tutaj również się będzie zmieniać.
Jak widać, zmienia się również tutaj. Slogan można sobie włączyć, ja akurat z tego nie korzystam. Tutaj adres domeny, na której jest Twoja instalacja WordPressa, adres e-mail administratora. Tutaj możesz włączyć opcję, czy każdy się może zarejestrować. Następnie domyślna rola nowych użytkowników zarejestrowanych, czyli jeżeli masz sklep, no to możesz nadać nowym kontom rolę klienta. Możesz również inne, tutaj to ustawiasz. Język witryny, no to wiadomo. Strefa czasowa, Warszawa. Tutaj możesz format sobie daty zmienić, w jaki sposób ma być wyświetlana. Format godziny, no i pierwszy dzień tygodnia. Przechodzimy dalej, jest zakładka pisanie. I tutaj możesz sobie ustawić, jaki będzie domy-, jaka będzie domyślnie kategoria wpisu, który zaczniesz tworzyć. Jak ustawisz sobie na przykład news, bo taką mam kategorię już przygotowaną, no to każdy nowo tworzony wpis domyślnie będzie miał kategorię news. Tak samo możesz sobie zmienić format wpisu. Tu możesz sobie ustawić publikację również przez e-mail. Przechodzimy dalej do zakładki czytanie. No i tutaj możesz sobie ustawić, czy strona główna ma wyświetlać Twoje najnowsze wpisy, czyli Twoja strona to będzie taki blog, gdzie na stronie głównej będą wyświetlane wpisy, czy też statyczną stronę, czyli przygotowaną wcześniej pod stronę, stronę główną, a stronę z wpisami możesz ustawić wtedy jaką chcesz. Oczywiście w większości przypadków to będzie blog. Możesz tutaj zobaczyć ilość wpisów, to znaczy ustawić ilość wpisów, jaka będzie się wyświetlała na blogu. Yy, I tak dalej. Tutaj ja mam taką zaznaczoną opcję widoczność w wyszukiwarkach. Ja to zaznaczyłem, dlatego że to jest strona testowa i nie chcę, żeby przeglądarki internetowe indeksowały tą witrynę. A co to znaczy indeksowały? W dużym uproszczeniu chodzi o to, czy Twoja strona będzie się wyświetlać w wynikach wyszukiwania danej przeglądarki. Na przykład w Google, jeżeli ktoś wpisze jakąś tam frazę, która by pasowała do Twojej strony lub sklepu internetowego, to jeżeli masz tą opcję włączoną, nie będzie się tam Twoja witryna wyświetlać. Innymi słowy, ktoś Cię nie znajdzie na przykład w Google'ach. Przechodzimy dalej do zakładki dyskusja. Jak się domyślasz, tutaj możesz zarządzać wszystkim, co dotyczy komentarzy.
Nie ma tutaj nic naprawdę trudnego, wystarczy przeczytać, co dana opcja robi i, i możesz sobie to ustawić. Kolejna zakładka, czyli media, no to tutaj ustawiasz sobie rozmiar miniatur, rozmiar yy, w ramach średniego, jakie ma wartości, duży rozmiar, jakie ma wartości. No i tutaj, czy chcesz porządkować wysłane pliki w katalogi. Dalej opcja bezpośrednie odnośniki. Tutaj sobie możesz wybrać, czy nazwa nowego wpisu ma wyglądać tak, że jest adres witryny, ukośnik i już nazwa wpisu, czy na przykład najpierw ma się pojawić data, tak jak tutaj. No i tutaj są różne takie opcje, możesz sobie aliasy kategoria, kategorii dodać, tagów i tak dalej. No i na końcu taka zakładka prywatność. Yy, tutaj sobie możesz dodać, yy, utworzyć stronę polityki prywatności klikając ten przycisk lub wybrać tutaj, jeżeli masz przygotowaną yy, politykę prywatności jako jakaś tam strona, to tutaj sobie możesz ją wybrać i kliknąć, żeby jej użyć. Tutaj również masz taki przewodnik, taki poradnik. No i ostatnia zakładka, czyli konserwacja, jest ona niestandardowa. Pojawiła mi się dlatego, że zainstalowałem jedną z wtyczek. Na samej górze masz jeszcze taki pasek, gdzie możesz sobie poczytać o WordPressie, przejść na stronę główną tego projektu, dokumentację, pomoc i tak dalej. Tutaj masz taki skrót z nazwą witryny, pamiętasz, jak chwilę temu tutaj zmieniałem. No i tutaj masz takie ym, dwie opcje, jeżeli sobie to klikniesz, to pokaże Ci się Twoja witryna, strona główna. Jest. No i jak sobie klikniesz sklep, to też Ci się pojawi od razu strona główna sklepu. Kolejna opcja, tutaj masz taki mm, symbol razem z cyfrą pięć. Cyfra pięć występuje dlatego, że akurat mam pięć dostępnych aktualizacji. Tutaj na samym początku też o tym mówiłem i to pokazuje to samo. Tutaj sobie w skrócie klikasz i przechodzisz na tą samą podzakładkę, która była tutaj, czyli aktualizację. W tej, w tym miejscu ten symbol, jak klikniesz, możesz sobie zarządzać komentarzami. Następnie masz taki tutaj skrót utwórz i możesz na skróty sobie utworzyć wpis, czyli to samo jakbyś kliknął lub kliknęła tutaj, dodaj nowy medium, możesz utworzyć stronę, czyli to samo co tu. No jak już się domyślasz, jest to takie miejsce, gdzie w skrócie sobie na dwa kliknięcia przechodzisz do tworzenia nowego elementu strony. No i tutaj ostatnia opcja, czyli konserwacja, to jest dodane przez wtyczkę Tą samą zresztą, która dodała mi tutaj element. I w po prawej stronie na samej górze masz taką opcję, gdzie wyświetla się nazwa Twojego profilu razem z grafiką. Tu możesz kliknąć edytuj ten profil, czyli ta sama opcja, która była tutaj w użytkownikach, tutaj profil. No i możesz tutaj się wylogować. Co zresztą uczynię, wylogowuję się i pojawia się strona główna. Ja akurat mam ją zablokowaną wtyczką. W Twoim przypadku może to wyglądać inaczej. To by było na tyle w tym poradniku. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to proszę Cię o subskrypcję, o danie łapki w górę, kliknięcie dzwoneczka. Jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, może sugestie na nowe poradniki, na nowe materiały, napisz do mnie w komentarzu lub na mój adres e-mail, który znajdziesz w opisie tego filmu. I dziękuję bardzo za Twoją uwagę. Mówił Michał Zieliński z Partofweb.